Dzień dobry, to jest trzecia część mojej próby przeczytania pięćdziesięciu twarzy Greya na YouTube. Jeżeli z jakiegoś powodu ominęły Was poprzednie dwa epizody, to nadróbcie je koniecznie przed obejrzeniem tego wideo. Na końcu filmu będę miał jeszcze do Was pewną prośbę, więc nie wyłączajcie odbiorników, zostańcie do końca. Na początku poprzedniego odcinka Anna zastanawiała się, czy podpisać umowę, którą podsunął jej Grey i na podstawie której ma ona stać się jego uległą, czyli spełniać wszystkie jego seksualne zachcianki. W tym momencie, w którym jesteśmy w książce teraz, Anna dalej zastanawia się nad podpisaniem tej umowy i w zasadzie nie posunęła się w żaden sposób do przodu, jeżeli chodzi o zastanawianie się. Jeżeli chodzi o inne rzeczy, to czasem się posuwała. Anna, żeby zastanowić się nad swoim życiem, postanawia odwiedzić swoją mamę, która z jakiegoś powodu mieszka na drugim końcu Stanów Zjednoczonych. Otwieram MacBooka w nadziei przetestowania teorii, że działa w każdym miejscu na Ziemi. Grey podarował Anie komputer i koleś, który ten komputer przyniósł, powiedział, że sprzęt jest tak nowoczesny, że działa w każdym miejscu na Ziemi, w związku z czym Anna testuje, czy komputer działa na lotnisku, bo z jakiegoś powodu mógłby nie działać. Christian postanowił zrobić swojej dziewczynie niespodziankę i przebukował jej bilet na pierwszą klasę. Grey, mocno niepokoi mnie fakt, że wiedziałeś, na który lot mam bilet. Twoje zapędy prześladowcze nie znają granic. Niby okej, poza tym, że ze dwa maile wcześniej ona sama mu napisała, o której ma i jaki ma lot, więc... O co chodzi? Plecy masował mi bardzo sympatyczny młody człowiek. Tak, niezmiernie sympatyczny. W zwykłej sali odlotów nie miałabym okazji poznać Jeana Paula. Och, ależ się wkurzy. W poprzednim odcinku chyba wspominałem, że im lepiej się poznaje bohaterkę tej książki, tym bardziej ma się wrażenie, że jest ona straszną zołzą. Przed długim i męczącym lotem jej chłopak postanowił jej kupić bilet wyższej klasy, żeby było jej wygodniej, za co ona postanawia się zemścić, wzbudzając jego zazdrość. Wywołano nasz lot, więc wyślę mail z samolotu. Tak będzie bezpieczniej. Jasne, Anna, ustaw się w kolejce, bo inaczej ktoś zajmie twoje ulubione miejsce przy oknie w tym samolocie. Zerkam nerwowo na zegarek, gdy bezcielesny głos z pokładu załogowego oznajmia: załoga, sprawdzić drzwi. Co to znaczy? Zamykają drzwi? Nie, Anna, będziecie lecieć z otwartymi. Oczywiście, kiedy Anna wyciąga laptopa w trakcie lotu, okazuje się, że nie ma zasięgu, a do tego obsługa prosi ją o wyłączenie urządzeń elektronicznych. W związku z czym bohaterka co robi? Wyciąga telefon. I co ciekawe, w telefonie ma zasięg. Jak to możliwe, że piszesz maile? Ryzykujesz życie wszystkich na pokładzie włącznie z tobą, korzystając z BlackBerry? W jakiś sposób podoba mi się sugestia, że korzystanie z BlackBerry oznacza ryzykowanie życia siebie i ludzi wokół. Stewardesa budzi mnie, gdy zaczynamy podchodzić do lądowania w Atlancie. Jestem półprzytomna, ale dziękuję za szklankę soku pomarańczowego, który mi podaje. Nie wiem, czy podchodzenie do lądowania to jest dobry moment na podawanie komuś soku pomarańczowego. Anna ma jeszcze kolejny lot. Budzi mnie stewardesa z sokiem pomarańczowym, gdy zaczynamy podchodzić do lądowania na lotnisku Savannah International. Co oni mają z tym sokiem pomarańczowym? Mam zamiar oddać się sieście. Mama zniknęła, żeby się zająć formowaniem świec, czy też co tam się z nimi robi, a Bob jest w pracy. Mogę się więc trochę przespać. Włączam Maca. Anna chce się trochę zdrzemnąć, więc Włącza komputer. Oczywiście, bo dokładnie to się robi, kiedy chce się zdrzemnąć. A cóż to za imponujące cudo techniki, pokazuje na laptop. Ach, to! Decyduje się na swobodną, zaskoczoną nonszalancję. Mama zauważy? Wydaje się bardziej spostrzegawcza, odkąd mam chłopaka. Przypominam, bohaterka jest technologicznym ćwokiem, nie korzysta z komputerów, nie wie, co to jest Wikipedia, swój telefon nazywa podłym urządzeniem i uznaje za objaw spostrzegawczości to, że jej własna matka zauważyła, że pojawiła się w domu z superkomputerem, którego jeszcze nie ma w sklepach. Ślicznie wyglądasz, kochanie. Och, to sukienka Kate. Podoba ci się? Dlaczego masz na sobie sukienkę Kate? Nie no, w zasadzie dlaczego ma na sobie sukienkę Kate? Jesteśmy pod koniec książki i w tym momencie Anna zaczyna szukać w internecie informacji o Greyu. Nie zrobiła tego wcześniej, nie zrobiła tego, kiedy zaczęła się z nim umawiać, nie zrobiła tego, kiedy miała z nim przeprowadzić wywiad. Robi to teraz. I trafia na swoje zdjęcie z nim. O kuźwa, jestem w Google. Brawo, Anna, zasłużyłaś na medal z ziemniaka. No i zgadnijcie, co się dzieje. Oczywiście na tym dalekim wyjeździe pojawia się Christian, po raz kolejny korzystając ze swojej umiejętności bilokacji, teleportowania się w miejsce, w których nie powinno go być. Co mogą robić bohaterowie? Czy porozmawiają o tej umowie, czy spróbują coś ustalić? Nie, oczywiście zaczynają uprawiać seks. O kuźwa, święty Barnabo, Jezu. Na Teutatesa, na Ozyrysa i na Apisa. Co to? Pytam, gdy wokół nas rozbrzmiewają słodkie dźwięki setki skrzypiec. Utwór z Traviaty, opery Verdiego. Traviata? Już to słyszałam. Nie mogę sobie przypomnieć gdzie. Co to znaczy? Przypominam, że Anna studiuje literaturę. Ja wiem, że studiowanie literatury nie oznacza automatycznie znajomości opery, ale Traviata jest raczej rozpoznawalna. Anna powiedziała Christianowi gdzieś wcześniej, że oczekuje czegoś więcej od związku, jakiegoś randkowania, trochę romantyzmu, więc ten zabrał ją na lot szybowcem. Wynosi w górę szybowce już od pięciu lat. Mnie to nic nie mówi, ale przyjemnie się patrzy na Christiana ożywionego wyraźnie w swoim żywiole. Pomijając Christiana ożywionego w swoim żywiole, to czego ona nie rozumie? Wynosi w górę szybowce już od pięciu lat. Czego można nie rozumieć w tym zdaniu? Nie wie, co to jest szybowiec? Nie wie, ile to jest pięć lat? Nie wie, co to jest góra? No, to wchodź do środka. Ależ on apodyktyczny. Znowu apodyktyczny? Serio, zabrał ją na lot szybowcem. Zapytał, czy chcesz lecieć ze mną szybowcem? Ona powiedziała, tak, chcę lecieć z tobą szybowcem. A on powiedział, no to wsiadaj, na co ona powiedziała, że jest apodyktyczny. Naprawdę? Całe szczęście lot szybowcem spodobał się naszej bohaterce. O rany, to niesamowite, nad nami już tylko niebo. Dobra, ale co wcześniej było nad nimi innego niż niebo? Radio wydaje z siebie kilka trzasków, a potem Mark informuje, że znajdujemy się na wysokości dziewięciuset kilometrów. O kurcze, wysoko. dziewięćset kilometrów. Bardzo wysoko, gdzieś tak trzy razy wyżej niż Międzynarodowa Stacja Kosmiczna. Sporo jak na szybowiec. Śniadanie. Szepce w taki sposób, że słowo to brzmi rozkosznie erotycznie. Jak to możliwe, że w jego ustach jajka i bekon to zakazany owoc? <laughs> Jajka w ustach Christiana Greya to owoce. Muszę się zająć pracą, Anastasio, ale zjawię się wieczorem. O której godzinie? Zwróćcie uwagę na to pytanie. O której godzinie? Jeszcze raz. Muszę się zająć pracą, Anastasio, ale zjawię się wieczorem. O której godzinie?
Dziękuję za więcej. Cała przyjemność po mojej stronie, Anastasio. Całuje mnie, a ja wzdycham jego cudowny Christianowy zapach. Do zobaczenia wieczorem. O której godzinie? W domu Anna dowiaduje się, że otrzymała zatrudnienie w swojej wymarzonej firmie. Jej mama bardzo się cieszy. Gratuluję, kochanie, musimy kupić szampana. Ta kobieta ma lat czterdzieści dwa czy dwanaście? Tak, Anna, bo to jest dokładnie to, co robią dwunastolatki. Piją szampana ze swoimi dziećmi, kiedy te znajdą pierwszą pracę. Dokładnie, tak. Włączam BlackBerry, nie potrafiąc pozbyć się niepokoju. Też bym był zaniepokojony, mając BlackBerry. I w tym momencie następuje boom. W tym momencie Anna dochodzi do wniosku, że wypadałoby jednak coś zrobić z tą umową i podjąć jakąś decyzję. Prosi więc Christiana, żeby ją zbił, tak żeby wiedziała, na czym to mniej więcej polega i jaki jest jego limit. On więc robi to, na co ona się obraża i odchodzi. I koniec książki. I naprawdę chciałbym wam coś tutaj ciekawego zacytować, ale no nie da się, po prostu wygląda to tak, jakby autorka książki sobie przypomniała, że już napisała osiemset stron niczego i wypadałoby jakoś przejść do kolejnej części i zrobić cliffhanger, więc nic tego nic nowego, wszystko się między bohaterami rozpieprza, ona go zostawia i koniec. Prośba do was, dajcie znać w komentarzach, jaką złą, złą książkę mógłbym jeszcze przeczytać tutaj na kanale. Kusi mnie trochę Zmierzch, bo nie przeczytałem go do końca, a jest to książka rozpoznawalna, więc pewnie wielu z was ciekawi, czy naprawdę jest taka zła, jak mówi się w internecie. Ale może zaproponujecie coś innego. Dajcie znać w komentarzach i kliknijcie jeszcze przycisk subskrypcji, jeżeli wam się podobało. No i tyle, do zobaczenia przy okazji kolejnej serii czytania złych książek. Trzymajcie się, na razie.